Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Greener dziewięć trzy jeden i zapraszam was do zabawy w kolejnym odcinku z naszym ukochanym księciem Persji. Teraz aktualnie jesteśmy w ogrodzie, jeśli można to tak nazwać. Okej, teraz była pokazana droga, jaka musimy... Droga, jaka... Kurde. Była pokazana droga, jaką musimy przejść, żeby coś tam zrobić, nie? O nie, no co to za lagi? Ej, książę. Tak, wyskocz najlepiej. Mam dwie bronie, mam dwie bronie. Okej, no to lecimy. Nie tnij się, proszę. Okej. Jebot. Skorzystam sobie z nowej mocy i zrobię tak. Ej no, kurde. Jebot. O, nieźle. A, nie, nie wiedziałem, że tak można. No, gdzie pójdziesz? Tam. Okej. Ło. Nawet go nie widziałem, zrobiłem zwód. Nieźle, niezły jestem. No i problem z głowy. No suchar. O, skrzyneczka. Przyda się. So. Gdzie mam iść, co? Mm, tutaj. Okej. Aha, no dobra. To będzie dużo skakania. Czekajcie, bo ta muzyka mnie wkurza. Nie mogę się skupić przez nią. Mimo że jest i tak już cicho, to i tak ją jeszcze bardziej ściszę.
No, nie za dużo pomogło, ale dobra. Słyszałem już z milion razy i troszeczkę mi się znudziła. Ale fajny statek. W końcu jestem na jakimś tym... Mm, otwartej przestrzeni, nie? A nie ciągle w tym... W tym czymś. Nie wiem, czy to był jakiś pałac, czy zamek i coś. Bo jak książę się nawaliłeś trochę, bo jakoś krzywo idziesz po tej belce. Jakieś ponadprogramowe piweczko. Oj, oj, oj! No, jakie lagi, jak mnie to wpienia. Okej, gdzie mam się bujnąć? Tam mam się bujnąć. Hoppa! O, tu znowu będzie właśnie. Ten oto bolcio. Niestety chłopcze, ale już się pokonywałem tyle razy, że mi się nie chce po prostu, wiesz? Sorry. No. Książę tu z każdym by chciał walczyć, wiem. Ale niestety nie mam czasu na to. Okej, czyli dotarliśmy tam, gdzie trzeba. Prawie. Momencik. O nie, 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 wróć. Czekaj, kurde, bolek. Ja źle zrobiłem. Chwila, co ja mam tu zrobić, he? Czy ja mogę tędy się zsunąć później? Nie, bo spadnę. No to nie wiem, będę musiał wykorzystać... A, tam coś jest jeszcze. Okej, nie zauważyłem tego. Jak zwykle. Aaaa. Czyli już mamy problem z głowy. Muszę tylko przesunąć tą, tą, tą skrzynkę. To chyba skrzynka. No, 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 słuchaj, słuchaj. Okej. Dzięki. Z tobą już się witałem na razie. Okej. No to. No dymaj. Bierz ją. No. No, co teraz mamy za zadanie zrobić, co?
O. No, no i wszystko jasne. Teraz mamy tu ten zejść. Oj. Hmm, po belce muszę iść. O, czekajcie, nie. Nie mam takiego mieczyka. No nie. Ja chcę mieć lepszy mieczyk jeszcze. Ten najlepszy w tej grze. Wtedy będę mógł rozwalać ściany. Um, Okej. Czyli to już mam przesunąć. I mam się wrócić. Spoko. No. Elegancko. Sobie zapiszę grę, bo trochę na zdrowiu... Ej, nie dużo jednak. Dobra. Mm. Kurde. Co ja mam tu zrobić? Aha. No nie w tą stronę, ej, książę. Tem, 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 że jemu się nie znudzi takie coś robić, no. Okej, okay, no to wskakujemy tutaj. I znowu będziemy musieli się cofać. No ale to w tej grze jest nieuniknione. Kurde. A, teraz tutaj. To spoko. Mhm. To, to teraz się pobawimy. Mm, więc... No książę, wymyśl coś. Tu się leje woda z dzbana. A tu głowa najebana, nie no, kurde. Mm, dobra, to przekręcę. Nie, nie pamiętam za bardzo, co ja miałem tu zrobić. Mam wodę doprowadzić do tych. Oho, dobra, rozumiem. No właśnie. Tu już się trochę obniżyło. Ale woda je leci tylko z jednego tego, jak widzicie. No to idziemy na drugą stronę.
Chciałem, żeby skoczył, to się przeturlał. Kurde. No. No kręć tym. A, tam w drugą stronę. No, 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 no. No nie cofaj, idioto. Książę, nie wkurwiaj mnie teraz, proszę cię. No! Teraz ostatni raz. Odwal się ode mnie, ty skrzacie. Czy skrzacie, kruku, kurde. No, to git majonez. I drzwi się otworzyły, tak? No, już myślę, myślałem, że jeszcze coś muszę zrobić. Won! Okej, okay, ciekaw jestem, gdzie teraz dojdziemy. Pewnie za rogiem czai się Dahaka. <laughs> Nie no, aż tak źle chyba nie będzie. Na razie. Okej. Hopsaj na górę. Jezu, odwalcie się ode mnie, ptaszki. Tam był drugi, o. Myślę, gdzie on się schował. On taki cwaniak i się na górze. Na górę sobie poleciał. Okej. Oh yeah. Spoko. No to sobie pomyślimy, jak tu combination zrobić, co? Żeby było dobrze. Okej. Wiem, że tamto już nie jest pierwsze. Okej, to jest pierwsze, to będzie drugie. Oczywiście, że nie. O! To teraz pewnie zrobię błąd. Patrz. Dobre. Pierwszy raz dobrze mi to wyszło. Nie, drugi chyba. Tak za pierwszym razem w miarę. Bo tak to jak zwykle ze wszystkich kombinacji ja musiałem wybrać tą ostatnią. Znaczy w sensie, że wszystkie kombinacje już zrobiłem, ale tej prawidłowej to oczywiście musiałem na końcu, nie? Wiecie, o co chodzi. No i teraz co za moc dostanę? Albo nie wiem. Czyli tak, e, witamy się z lagami. Przenosimy się w teraźniejszość, czyli w przyszłość, tak jakby, nie? Jezu, lagi, opuśćcie mnie, amen.
Już przynajmniej tej gry się nie czepiajcie. E, ta moc pozwala ci atakować i szybko kończyć walkę z przeciwnikami podczas blokowania e, klawiszem, no wiadomo, wciśnij R, aby uruchomić moc zniszczenia. Czasem. Okej. No dobra, spróbujemy. Zaraz ją wypróbować. Ale książę ma ryj wkurwiony. Aj, co kurwa, nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie. No. Na dół, na dół. Oj, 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 żebym nie spadł. Jak widzę, to nie za ciekawy jest tam na dole. O, już przeciwnicy na mnie czekają. E, to idioci, dlatego mnie nie widzą. Oj!
It ends for you, as it has for all those who have come before!
A... Książę, zamknij się. Spróbujemy to. O!
You aren't worth my time.
O, uwielbiam. Zawalisty to jest. Ta moc. Okej, lecimy dalej. Tylko ta umiejętność zabiera aż dwa te zbiorniki piasku, więc no, kosztowne. Ale efektowne. Mam tu wejść? Chyba ja tak, tak. Będę atakował z góry.
It seems like the vegetation has taken its toll on this part of the tower.
Bo książę, chwiejesz się nadal. Jeszcze nie wytrzeźwiałeś, jak widać. Ue! Ta, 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 ta. W lewo, książę, w lewo! Mm. Doskoczysz tam, czy tu jest jakaś deska? Nie no, chyba musisz doskoczyć. No, spoko. No nie.
Okej. No, następni tu czekają. I mi się nie sk- nie chciało skakać na dół. O, masz. No to jedziemy.
You will pay for this transgression.
You're dead, bitch. Okej. Jakieś nowe potworki. Chyba. Niewidzialne. <laughs> Książę, jak na złość, nie? Po tych, tych deseczkach trzeba chodzić. Okej, teraz tam. Tak mi się wydawało. Czy nie? Tak, tutaj. Nie no. Kurde. Where now? Chyba na dół, nie? Czy nie? Oj, nie widać, nie widać, gdzie idę. Mam iść tutaj. Tak. Tak? Tak, dobra.
Oh.
Uuu, książę. Dobra, idziemy do zapisu i książę do łóżeczka, idę się przespać, bo tak to już nawet się lagi aktywowały jeszcze większe. Przez kasę księcia. No nic. Jest tu ten? Dobra. Teraz jumpamy tu. I następne deseczki. Oj, oj. Yy, no książę, nie stękaj. Spoko. Kurde, nie wiem gdzie idę. Tak trochę na ślepo. Tam nie wiem co jest po tej lewej stronie. Hmm, doskoczysz tam? Czy co ja mam zrobić? No nic, mam trochę piasków, nie? No to mogę ryzykować. No, jumpaj, jumpaj. O, dobra. Książę, od dziś stwierdzam, że, że na sto procent jesteś idiotą.
Babcia, nie kaszlej, ja nagrywam tutaj. Oh yeah, dobra. Fontanna. To sobie spokojnie mogę teraz uzupełnić płyny i zapisać grę. Dobra, tutaj zakończę odcinek. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się w miarę podobało. Eee, to tak, książę idzie do łóżeczka się przespać, a idę obrabiać filmik. No to proszę o komentarze i oceny. Eee, jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. I na razie.